Cześć, siemanko, z tej strony Perlax, witam was na moim kanale oczywiście bardzo serdecznie. Dark Soulsy, kolejny odcineczek, jak zwykle przywitanie standardowe. Co mam wam powiedzieć? To co najlepsze. Słuchajcie, wróciłem się do Królestwa Quelaag z tego względu, że mamy nową broń. Jest Super Dips. Spróbujmy poeksplorować tą miejscówkę, bo potrzebuję iść w tamtym miejscu. No, poczytałem trochę poradników, żeby zdobyć takiego świetlika, żeby wejść do grobowca, grobowiec olbrzymów, coś takiego. I potrzebuję stamtąd świetlika. Ale na start spróbujmy coś z tym gównem zrobić, tylko o właśnie, pojedynczo ich kajtować. Okej, to będzie easy. A, zarąbiście, że easy. Trochę się jak mucha w smole. Ja pieprzę, ale jestem gównem, wiecie co? Nie mogę wyczuć tego timingu. No ale dobra. Zaraz go rozwalę. Zaraz go rozwalę. Aha! Właśnie, kurde, widzu. Niestety ten film wleci dopiero... Chociaż czekaj, momencik. Jutro chcę wrzucić Lola, chcę wrzucić daily vloga. Poza tym... Kurde, bym chciał wrzucić te Dark Soulsy w środę, ale no niestety nie będę wszystkiego wrzucał na raz. Dark Soulsy lecą w czwartek. Także ja już będę po urodzinach, bo chciałem was na urodziny zaprosić. Ale zapraszam was na Twitcha Perlax Podłoga 33. Macie link w opisie. Nie streamuję regularnie jeszcze, ponieważ nie mam własnej widowni. Ale w środę odpalę streama. Niestety tego nie zobaczycie już. Ale mam nadzieję, że trochę to się rozwinie jakoś i będzie coraz lepiej z tym Twitchem, więc daj followka przynajmniej. Obserwuj mój kanał. Patrz, kuźwa, jak to działa. Trollowałem perfekcyjnie. Kuźwa! Jak to się dzieje? Dobra. Free podejście, kuźwa. No dawaj, chodź tutaj, baranie. Bo muszę po nich jakoś tak, tamtych trzech będzie ciężko pojedynczo. O! Dobra, mamy go. Pierwszego. Ile daje? 1200. Teraz słuchajcie, jak tu zrobić? O, pojedynczo. Widzicie? Udało się.
Okej, dobra, mniej więcej mam na nich sposób. Full skupienie. A! Poczekajcie. Sekunda, muzyczka. No! Mam nadzieję, że będzie dla was lepiej, oczywiście. O ty Chodź, chodź, chodź. Estusik. Nie mogę wasz... Ale łatwy jest patent właśnie na niego. O! A czemu ja go dziabnąć? Lecimy z tym. Zaczynamy imprezkę. Chodź tutaj. O nie, we dwóch nie, we dwóch nie. O ty szmato. Okej, Estusik. Dobra, nie udało się. Plus. Czy uda mi się? Ja pierdzielę. No nie da się we dwóch. Pierdzielę. Nie da się we dwóch. O! Lawa szmata. Nie wiem. Dlatego chcę pojedynczo. Nie? Dobrze go zrobiłem. Oj, tu frędzlu. Patrz teraz. Szmato. Ha! Perlax jest w formie. I muzyczka fajna. Okej, teraz ty. Bo ty się najłatwiej tutaj dasz nabrać. Ha! Do lawy jeszcze wejdź. To Dipsa nie dostanie. Nie dostał Dipsa. No szkoda. Ale dostał w dupę. Tak jak ja lubię. Dobra, żartowałem. Kurde. Wielki topór demona. Dobrze, mamy go. Kolejny. Chodź, chodź, chodź. Chodź, piesku, do tatusia. Kurde, szmaciarzu. Dostaniesz na ryja. Tutaj. Wyczułem już go. I masz. Patencik. Każdy, kto gra, może obczaić sobie patencik na potworki. Bardzo łatwo. I bardzo dobrze. Muzyczkę czekaj, ciszę. Trochę ciszę, nie?
Okej, będzie teraz perfekt. A tak tam dostać się na tej lawy. 10 tysięcy mam dusz. To jest dosyć sporo. Uuu. To bez estusów bym tutaj zginął. Dusza tylko? Dobra. Leci. To aj, dobra, dobra, nie ma tragedii, nie ma tragedii tutaj. Lecimy. Dawaj, dawaj. O, tam o, znowu na lawie jest. A coś tu będzie, jakiś potwór? Bo to mi się wydaje za dziwne. Takie miejsce puste. Przejdźmy się wzdłuż i wszerz. Jak spadnę na głupi ryj. No to... Oj, oj, oj. Już myślałem, że spację kliknąłem. Mamy coś tutaj? Patrzcie, nic tutaj nie ma. A patrz, sobie typ stoi. No i pewnie zginę, tak? Wiecie co zrobię? No ryzyko, nie? Aj! Zbierz to! Ja... Nawet tego nie mogę zebrać. Zbugowane to jest. Dobra. <laughs> Kurde ludzie. Co ja mam teraz zrobić? Nie, muszę się rozbiec, muszę to zrobić. Żar płomienia chaosu. To jest najważniejsze, że to mamy. Żar płomienia chaosu. Co to jest w ogóle? Zaraz sprawdzimy. Kurde, co to jest? Pokaż, show me, show me. Teraz muszę po te dusze jeszcze lecieć, ale to najważniejszy jest item. Już wam pokazuję. Dajemy sobie... Nie, tu, o tu dajemy. I szukamy. Mam tyle tych itemów. Nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. No muszę coś z nimi zrobić. Wróć do ogniska. Kurde, tego ani razu nie użyłem, a to się by tyle razy przydało. Ja pieprzę. Tyle tych itemów. Patrzcie, tych dusz jest w ogóle. Patrz, tutaj dusza smoga, dusza tego, dusza. Miedziana, srebrna. Co ona robi? Może to zresztą ci, którzy marzą o powrocie do świata zewnętrznego. Kurde, miałem pokazać wam coś innego, a czytam jakieś gówno. Dobra, już wam pokazuję. Nie pośpieszajcie mnie tak. No gdzie to jest? Żar służący do ulepszenia broni przez kowala. A coś mi się świta. Kurde, tylko że ja mam kowala zepsutego. Ja pierdzielę, se zrąbałem chyba wszystko już. Żar, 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 żar. Faktycznie coś było z tym żarem. Shit. Chyba spieprzyłem sobie wszystko. O kurde. Zaraz się widzimy. Dobra. Pokażmy, na co nas stać. Mamy tutaj, o, dziecko tego, byczka, którego miałem w pierwszym odcinku. Patrz, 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 idzie, idzie. No i co?
Dobra, dałem dupy, ale... O! Poruszyło go to. A co jest? Zbugowałem go. Zamachnął się i co? Gówno, nie żyjesz. Dobra, lecimy dalej. Tu jest hardcore. Czy tam widziałem ognisko? Znowu jakiś taki lekki sobie taki spoiler zarzuciłem. Ale przypadkowo, bo szukałem właśnie sposobu na oświetlenie drogi w tym grobowcu olbrzymów i właśnie już tutaj gościu biegł. I widziałem, że na dole jest ognisko. O, dokładnie gdzieś tam. O, jest, widzicie? No ciekawe jestem, czy... O ja pieprzę. O, nie żyje? Ja pierdzielę. Po cholerę mi to było. Dobra, szmato. Ten miecz jest broken. Ten miecz jest broken. Serio. Teraz to jest wszystko takie easy. Ja pierdzielę. Ale musi być easy. Patrz, chodź, chodź, chodź. Patrz, patrz, patrz. Co jest? Nie zbejtował się? Szmato, chodź tutaj, chodź, chodź. Tylko chodź ty sam. Chodź tutaj. A jeszcze teraz dwóch pewnie pobiegnie. Ich atakować. A teraz... Aha. I patrzcie jak debile. Wyskaczę tutaj, o. Mam ognisko. O! Ja pierdzielę! Co kuźwa jest? Wypierdzielaj! Aż nie ciarki, przecież co za gówno! Jak to wyglądało w ogóle? Jakaś ludzka stonoga! No dobra! 18 koła potrzebuję. Wzmocnienie broni. Nie mam tego demonicznego. Dobra. Jest miecz Grindelwalda, ale dwóch aż potrzebuję, a ja jednego nawet nie mam. Dobra. Tak ten mieczyk jest broken. <laughs> Dobra, sorki, już jestem. Lecimy, chłopaki i dziewczyny. Patrzcie, co tutaj się dzieje? Ale tu creepy to miejsce jest. Łap tutaj. Łap to. Kim ty jesteś? Patrzcie, tu co się dzieje. Ja pieprzę. Ja pierdzielę. Aż się, a nawet nie chcę myśleć, co to robi. Na hita. Na łeb. Elo. O, idzie pa.
Dobra. Utkany. Utkany! To jest ten. To gówno. Patrzcie. Dobra. Ale zginie. Patrz. Lecisz. No ja pierdzielę! XD. Nie gadaj całe HP. Myślałem, że całe. Wypluwaj mnie, debilu. Ja pieprzę. Za gówno robak. Dobra, jakby chciał mnie zabić jeszcze raz. Aha, zajebiście, dwa razy. Kuźwa mać, jaka gówniana technika. Dobra. Teraz nie mogę tego spieprzyć. Walił cię pies. Pierdzielę cię. Odłamek się. Czemu nie demonicznego? Demoniczny potrzebuję. You don't know? You know? Oho, patrzcie, dobra. Taktyka na tego debila. Nie spadnij, kuźwa. Już blisko było spadnięcia. Kurde, co mam robić? Tu nie chciałem iść tak szczerze, ale idę tutaj. Bo oni się nie odradzają się chyba, jak zginą. Ja pieprzę. Dobra. Puh. Kurde, wiecie co? No nie no, wrócę się chyba, nie? Już będę mógł, tak, wbiję level, wbiję level. Nie ma co. I wbiję chyba staminę, bo HP już nie ma sensu wbijać. Chyba, tak myślę, że HP nie ma sensu. Wbiję staminkę, żeby było więcej wytrzymałości. Kurde, jakieś schody. Chyba tu, nie wiem. Rozwalili wszystko jak polskie drogi. Kurna. Dobra, 0 estusów, trzeba to uzupełnić. Zobaczmy, kto się odrodzi. Może to się wszystko nie odrodzi. Tu wytrzymałość. Siła. Kurde, daj do 40 tą siłę. Dajmy tą siłę, wiecie co? Bo do 40 podobno siła się skaluje. A powyżej 40 nie, więc damy do 40 już kij, ostatni punkt. Patrzcie, to jest boss? To jest chyba boss. O, widzicie? Dobrze pomyślałem, że... Okej. Utkaj rurę tutaj. Dobra, wiecie co? On się odrodził.
Ja pierdzielę! Dobra, mam to w dupie. Estus. Wy jesteście. Dobra, chodź. Tego starego rozwaliłem, ciebie też rozwalę. Popatrz, no dostałeś z wyskoku i ci nie oszołomiło. Dobra. Ej, łeb. Estus. Hestus. Dobra, tutaj nie. Dobra, wiecie co? Lecimy tam, gdzie chciałem lecieć. A, właśnie. Blisko było. O, złoty ten. Złote gówno. Coś fajnego. Znowu ten wielki topór dostałem. Weź ty utkaj łeb, ciebie nawet nie bije. O, tutaj tak, to było w tym miejscu. Przez to, nie wiem, czy to boss jest, wiecie? Nie ryzykuję na razie, mam to w dupie. Lecę tutaj, gdzie widziałem na filmiku. A na filmiku widziałem, że lewą stroną idziemy tutaj. Muszę się wspomagać, no jestem uselessem w tej grze. Tutaj, o. Patrz, i w dół. Lecimy w dół. Lecimy dur! Lecimy w dół. O kurwa, tam się boję iść, bo tam jeszcze tam na filmiku nie był, nie szedł gościu. Okej. Te robaki. To są nasza, to nasza przepustka. Okej. Da się otworzyć? Zamknięte. To co? To losowo leci. No i gówno. Nie będzie świetlika. Szmaciarza. Kurde, dobra, trudno olać to, wiecie co? Pójdźmy tutaj na górę. Tam pewnie jakieś przejście jeszcze znajdziemy. Obczajmy te przejście. Wejdziemy w portal. W portal wejdziemy. I bossa zabijemy. Tak o. Rym, aż będę raperem chyba po tym odcinku. To jeszcze nie byłem w tym miejscu, więc lecę na pałę trochę speedem. Ale nie ma czasu, trzeba, nie masz się nudzić, tylko masz coś fajnego obejrzeć. Czekajcie. Może to jakiś właśnie ten mechanizm, może właśnie tutaj gdzieś jest. Po drugiej stronie też widzę, że nic nie ma, ale tam jakaś dusza jest. Patrzymy. Dusza duszą. Dobra, wiecie co? Lecę tam. Już blisko. Tylko ciekawe, czy coś tam ciekawego będzie z tego. Ale czy tam w ogóle mogę przejść tak bez problemu? Jak się sturlam na głupi ryj. Okej. Ja jednak trzeba było pomyśleć. 200 IQ, pamiętajcie. 200 IQ Perlax. Ta, mamy cię. Dusza. O matko, na sam koniec znowu iść. No ale dobra, przejdę się, bo może coś tam z drugiej strony może wszystkiego nie widać. Ten system. Blokada jakaś jest może, którą mogę ściągnąć. Nie ma.
Tutaj też nie ma. No pierdzielona, no. I co ja mam zrobić? Gówno mogę zrobić. Dobra. Lecimy na wprost i do tych drzwi świetlistych. I będzie boss, na 100% będzie boss. Ja pieprzę i tak dostanę w że no będzie gówniane. Gówniana sytuacja będzie. Ale dobra. Czekaj, czekaj. Ja mogę? Tutaj muszę teraz, nie? O! No i gówno. Chciałem się pochwalić skillem i wyszło jak wyszło, jak zawsze. Dobra, lecę w górę tutaj. Zamiast jazdy mamy zjazd tak zwany. Pamiętajcie. <laughs> Stary, stary memik. Bardzo fajny to wyszło. Reklama, polecam. Dobra. Dla tych, co są cierpliwi, dla moich widzów kochanych, po zostawieniu lajka w górę, po zostawieniu subskrypcji, komentarza, zacznę bossa robić. Także czekam. Dawajcie to wszystko. Jak nie będzie lajka, nie będzie bossa, niczego nie będzie. Także ja się napiję, mam czas. No co, dałeś, dałaś czy nie? Tak? Dobra. Szanuję za to. Dla ciebie wchodzę tutaj, o.
World of make-believe.
Kuźwa.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Ja pieprzę.
I see
I dla ciebie też zginąłem. Specjalnie to zrobiłem, dlatego lajka i suba. Dzięki!
out the
Widzimy się za chwilę. Hej. Drugie podejście i ostatnie. Jak znowu zginę na hita, to mam to w dupie, tak szczerze. Wiecie co?
Tape my eyes open reality.
Polecę prosto na niego.
Why you just let me eat my weight in glee?
Ja pieprzę!
I live inside my own world of make-believe.
Ja pierdzielę.
Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs. I love everything.
Estus.
Fire spreading all around the room. The light's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Szmato gruba. Oczywiście nie mam nic do grubych, tak? Tylko no tutaj nie, definitywnie...
I wanna taste your content, deep breath and feel the tension. Levels hide behind redemption.
Ja pieprzę.
Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, faster your waste looks like.
Dobra. Łatwo. Jeszcze patrz! Pod dupą jeszcze. Ja pierdzielę. Nie gadaj, że zginąłem. Nie! Ja pierdzielę! Kurde, ale było blisko. Ja. Trzecie podejście. Kurde, ale było blisko, aż jestem na siebie wkurzony, wiecie? To łatwo. Widzicie? Nie można niego odchodzić. Okej. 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 <laughs> Full skupienie dla widza, to było łatwe, tylko że pierwsze podejście zrąbałem, no z dupy tak zginąłem tak naprawdę. Ale jest zrobione. Drugi raz. Nie, trzeci raz, tak? Czy drugi raz? Już zgłupiałem już. Powiedziałem, że trzeci raz, ale wydaje mi się, że to jest drugi raz. A pierwszy raz to jest dobra. Pierwszy raz się nie liczy, bo mnie Sopora machnął na starcie. To bez sensu było. Drugi raz. Oficjalnie Perlax second time kill the boss. No i good. Prawie czego Estusa użyję. Nie wiem, nie powinien tego używać, bo to nie ma sensu. 25 tysięcy. Dobra. Dobra, wal się na ryj. Lecimy w dół. O! I kolejny mieczyk. Dobra, nie trzeba daleko iść. Wiecie co?
Jest co robić w tej grze. Jest co robić. 26 tysięcy. Nowy poziom, dajemy wytrzymałość. Cyk. 7 tysięcy zostaje. Mam resztę gdzieś. Dobra, to by było na tyle, widzu. Daj znać, czy muzyczka jest ok, czy bez muzyczki lepiej. Chyba jest lepiej z tą muzyczką. Jak jest chwila ciszy na bossie, ja wam muzyczkę puszczam. Jest sztos. Za tego bosika proszę lajka, subika, proszę rusz te suby w końcu. Proszę, jak to oglądasz i nie masz suba, proszę zrób to dla mnie, daj tego suba. Bądź sztosem. Idźmy w górę. Fame MMA za rok i będziesz ze mną przy oktagonie. Zrób to. Daj suba, to będziesz, na serio. Także dzięki za obejrzenie tego odcineczka. Widzimy się w kolejnym, tak samo równie intensywnym, bo mamy tyle eksploracji. Pewnie jakiś bosik na lajcie drugi raz albo pierwszy raz będzie trzaśnięty. Będzie sztos. Siema i nara! Elo!